Nowoczesny mikser, tutaj stoi 12.
Te dzisiejsze zawody zorganizowaliśmy jako pierwsi w gminie. To są gminne zawody Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Strzegom na wesoło. Te zawody mają na zadanie koordynować naszą współpracę. Motto naszej jednostki, jak i podejrzewam, że wszystkich jednostek.
Zapraszam żeby uzupełnić punktację.
Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Jest to nasza działalność społeczna i o każdej porze dnia i nocy, 7 dni w tygodniu. Jesteśmy dyspozycyjni. Ja na swoim przykładzie 42 lata swojej działalności, pomocy niesienia innym ludziom, nadal jestem aktywny i na dźwięk syreny jest adrenalina, jest pomoc właśnie tych bliźnich.
W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się na pierwszych gminnych zawodach sportowo-pożarniczych na wesoło, w których biorą udział jednostki OSP Lusina z powiatu sąsiedzkiego, z naszej gminy biorą udział OSP Strzegom, OSP Żelazów, OSP Rogoźnica, OSP Jaroszów, OSP Kostrza, OSP Stanowice, OSP Tomkowice, OSP Granica, no i oczywiście organizatorzy OSP Goczałków. Podczas dzisiejszych zawodów odbędą się następujące konkurencje: bicie piany, cięcie drewna, najszybszy strażak, strażackie kręgle, ratownictwo techniczne, punkt czerpania wody, bojówka, piana team i niezatapiani. Wszystkim dziękujemy za udział i dobrą zabawę.
A wydawałoby się, że żelazów przy lesie jest położony.
Trudno byłoby przecenić rolę, jaką odgrywają ochotnicze straże pożarne w systemie bezpieczeństwa. To są wyjazdy nie tylko do wydarzeń takich związanych z zagrożeniem pożarowym, ale przecież też do wypadków drogowych, Do jakichś połamanych drzew, do podtopień. Także tych wydarzeń jest bardzo dużo.
Pierwszy plaster mają za sobą, został drugi.
Na co dzień robią naprawdę dobrą robotę. Nasi strażacy po prostu czuwają nad bezpieczeństwem. My dzięki temu możemy spokojnie spać, możemy czuć się bezpiecznie, bo wiemy, że jest ktoś, kto w razie czego zareaguje na różne tego typu losowe wydarzenia, na jakieś żywioły.
Oj, mamy tutaj małą dziewczynkę, strażaczkę Weronikę ze Strzegomia.
Natomiast na co dzień jest właśnie ta ciężka praca strażacka, wyjazdy do poważnych wydarzeń, a dziś festyn, gdzie jest dużo zabawy, festyn na wesoło, dużo ciekawych konkurencji zabawnych i myślę, że takie spotkania są na pewno też bardzo potrzebne, bo to integruje społeczność strażacką naszej gminy i myślę, że jest to na pewno bardzo potrzebne, żeby też wspólnie spędzać czas, wspólnie się bawić.
Szuka taty. Jak masz na imię? Weronika, tak? Już znalazła się. Na strażaków zawsze można liczyć.
No i z niecierpliwością będziemy czekać na kolejne turnieje.
Teraz grani.